czternaście nowych polskich zespołów, prawie trzystu nowych zawodników. Pograłoby się Marianem chuja, co? Mordo, teraz już możesz. Ekstraklasa Patch na sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, zrobiony przeze mnie do S P Football Life dwa tysiące dwadzieścia sześć. Nie sprawdzałem co prawda, czy zadziała również w P S dwadzieścia jeden, myślę, że jest taka szansa, ale zrobiony został z myślą o S P F L-u. W tym filmie przedstawię wam, co dokładnie zawiera ten patch i jakie są dalsze plany na jego rozwój. Po pierwsze, Ekstraklasa podmieniona za Ligę Rosyjską. Dodatkowe czternaście zespołów tworzy Ligę Polską. Cztery zespoły są już oczywiście w grze. Układ ligi można zmieniać i można na przykład podmienić Wisłę Kraków za inny klub, dzięki czemu możemy rozegrać karierę oraz Make Kraków Great Again. Po drugie, prawie wszyscy zawodnicy tych klubów posiadają własne miniface'y, statystyki, nazwiska, numery na koszulkach, wzrost i wagę oraz wiek. Jeżeli chodzi o ich wygląd, to stworzeni przeze mnie piłkarze wyglądają tak samo standardowo. Starałem się tylko dostosować ich kolor skóry i włosów, co oznacza, że jeśli ktoś jest łysy, no to faktycznie jest łysy. Do patcha dołączam również listę I D zawodników, dzięki której znając I D możemy zmienić im twarze lub miniface'y, jeśli takowe posiadamy. Jeżeli chodzi o stroje klubowe, tutaj niestety dorzuciłem stroje z poprzednich sezonów, które zostały udostępnione ogólnie w internecie i to też nie wszystkie. Natomiast znając I D zespołów możemy wgrać własne stroje, jeśli takowe posiadamy. Widziałem, że jest paczka strojów Ekstraklasy na obecny sezon, ale jest ona płatna i z tego co widziałem to dosyć sporo, więc możliwe, że na potrzeby tego patcha sam postaram się zrobić paczkę strojów lub z pomocą naszej społeczności uda nam się coś takiego ogarnąć. Ale mówię od razu, że niczego nie obiecuję. W internecie jest kilka darmowych polskich stadionów do pobrania, na przykład stadion Lecha i Legii. Paczka nie zawiera stadionów, możemy to sobie ogarnąć jako dodatek. Nie wiem, czy są stadiony innych polskich klubów, ale jeśli tak, to najprawdopodobniej są płatne. To samo tyczy się scoreboardu Ekstraklasy. Aczkolwiek uczyłem się już trochę robienia takiego scoreboardu i możliwe, że sam coś pokombinuję w tym zakresie. Nie obiecuję, ale jeśli by tak było, to robota byłaby raczej amatorska, ale za to udostępniona w ramach Ekstraklasa Patcha. Patch powinien działać na każdej wersji S P Football Life dwa tysiące dwadzieścia sześć, a także możliwe, że w poprzednich i następnych wersjach, choć ręki sobie uciąć za to nie dam. Czy patch doczeka się aktualizacji na przykład w zimowym okienku transferowym? Nie wiem, nie gwarantuję. Nie gwarantuję też, że pojawi się wersja na następny sezon. Wszystkiego dowiemy się z czasem. A teraz przechodzimy do najważniejszego, czyli w jaki sposób można otrzymać patcha do gry. I tutaj wielu niestety muszę zasmucić, bo patch jest płatny i już mówię ci dlaczego. By stworzyć takiego patcha potrzeba ogromnej ilości czasu oraz czasu na naukę, metod prób i błędów, a także poświęceń. A ja tak naprawdę daję wam ten projekt za pół darmo, bo cena nie jest wysoka. I mam dla ciebie, byczku, jeszcze propozycję nie do odrzucenia, bo od teraz aż do świąt trwa zniżka dwadzieścia pięć procent. By otrzymać Do Ekstraklasy należy dołączyć do Discorda podanego w opisie oraz dokonać wpłaty na Tipply po najniższej możliwej kwocie, która jest aktualnie ustawiona. Bardzo ważne jest to, żeby w treści wiadomości wpisać swój identyfikator Discord, nie nick. I D swojego konta Discord znajdziecie na profilu w tym miejscu. Dzięki identyfikatorowi będę mógł nadać wam dostęp do patcha na Discordzie, z tym, że to będzie oczywiście manualna robota, więc zastrzegam sobie prawo do zrobienia tego maksymalnie w ciągu trzech dni. Życzę wielu sukcesów w Ekstraklasie i wytrwałości na stanowisku trenera, bo tam wcale nie jest łatwo.